Kochani moi, zwracam się do Was z serdeczną prośbą w sprawie interwencji mojej o położenie dla mnie, gdyż pan Andrzej Niczyporuk, ksywka Kargul, pod ulicy Szkolnej 15 w Białymstoku, dzielnica Starosielce, wysłał do mnie taką paczkę bardzo ładną. Paczka z gównem, zapakowane, rozrobione na rzadko gówno. Szanowne Państwo, kochani moi,
Ja z tobą to odbierałem.
odebrał, razem odbierał ze mną pan mój <coughs> przyjaciel Wojciech S. Widział to na własne oczy.
Ja nie jestem poszukiwany, że S. Policja ci powiedziała raz tutaj, jak przyjechali.
Wojciech Suchodolski i to widział oficjalnie, co znajdowało się w paczce, zapakowane w miseczce gówno, rozrobione. Chłopskie czy dziecięce gówno, na rzadko było rozrobione. Adres Szkolna 15 nadawcy, Kargul, Białystok.
Ogółem precz z tą osobą. Niech mu krzywda się w życiu zrobi.
Szanowne Państwo, jest zgłoszone na policję, ale policja jeszcze raz w poniedziałek pojadę do komendanta w tej sprawie, będę pytać się, rozmawiać z komendantem, co dzieje się z tą moją sprawą, bo ja nie podaruję dla jego, żeby tak szarpnął mnie opinię, nerwy i całość szarpnął, moje człowieczeństwo szarpnął nawet, godność moją szarpnął, uczciwość, sprawiedliwość, gdyż się jemu nic... Przepraszam. Halo? Tak. Co? Co? Halo, Mariusz? Gdzie ty jesteś? A możesz przyjechać do nas? Jest Krzysiek, jest.